No czy jest tu ktoś, kto nie wie, że ja jestem Gajda Ignacy, brygadzista z narzędziowni? Niech się odezwie. Wszyscy mnie znacie, bo ja jestem dłużej w tej fabryce niż niektórzy żyją na tym świecie. Niewielu nas zostało przedwojennych robotników. A jednego z nas, Cisa, wybraliśmy przewodniczącym Rady Zakładowej. A teraz ci, których tata z mamą jeszcze nie planowali, kiedy Cis w klasowym związku robił strajki, nie pozwalają Cisowi gadać. Krzyczą. A kto krzyczy najwięcej? O, tamci. Widzicie Luśniaka? Co drugi dzień bierze zwolnienie, bo podobno jest słaby, ale krzyczeć to ma siłę. Ja nie bronię dyrektora Badury, nie. Ale jestem przeciwko temu, żeby takie lenie, obiboki, co mają piasek w rękawach, mieli decydować o tym, który dyrektor jest dobry, a który niedobry. Dla nich każdy będzie niedobry, choćbyśmy nawet wybrali pękarza. Bo każdy dyrektor będzie wymagał pracy, to jest jasne.